Masz trawnik? Celujesz w poziom top? Poznaj trzy narzędzia, bez których nawet nie zaczynaj. Bez nich nie ruszysz z miejsca. Po pierwsze, kratownica walcowa. Wsypujesz torf, kompost albo piasek. Przetaczasz po trawniku i gotowe. Zero wiader, zero szpadla. Równo, czysto, szybko. Idealny do przykrycia nasion po wysiewie. Nic nie odlatuje. Wszystko zostaje na miejscu. Po drugie, niwelator ręczny. Zapomnij o obróconej palecie. Ten sprzęt prowadzi się lekko, a teren robi się gładki jak stół. Bez dołków, bez muld. Wreszcie idealnie równo. I po trzecie, mój faworyt, siewnik rotacyjny. Sypanie ręką? Siewnik listwowy? Zapomnij. Rotacyjny rozsiewa nasiona równomiernie na całej powierzchni. Precyzja jak z maszyny. Kilka przejazdów i gotowe. Wysiew i nawożenie masz w małym palcu. Serio, jeśli planujesz nowy trawnik albo regenerację starego, te trzy narzędzia zrobią robotę za ciebie. Po więcej ciekawostek zapraszam na grupę na Facebooku.